Dobra, hard mode, lost. Zaczynamy. To by było super, ale nie zarobimy na ten item raczej w żaden sposób. Co ci da ten winstreak 73? Rekord świata. Myślę, że to jest do zrobienia. Realnie czuję się na siłach. Może to mi zajmie z kilka miesięcy, ale czuję, że to jest wykonalne. Nawet jak zrobię. Uhuhu. Ty, możemy kupić 1 plus 1 teraz. Ale banger, ale zajebiście. Dobry start, bardzo dobry start. Alt floor? Nie czuję się na siłach na alt floora. Zrobimy tak, skipniemy teraz alt floora i następnego zrobimy alt. Czy 0,3 damage'a jest warte brania? Imo niezbyt, ja bym to rollnął w coś innego. Tragedia. To może być koniec challenge'u. Teraz mi nie dawajcie pieniędzy, kur... Błagam, żeby nie skoczył jakoś jak poje. Git, żyjemy. Oh, stressful to było. To biorę od razu. Jakbym umarł od tej troll bomby, to bym umarł w prawdziwym życiu. Diable, daj coś. Zrobimy tak, podniosę Book of Belial, żeby zlokować się na Devila, bo potrzebuję się zlokować na Devila i rolnę ją raz jeszcze. Ta druga lepiej? Szczerze prawda, bo będę miał na Boss Challenge Room. Masz rację, masz rację, stary. No i mamy kolegę. I teraz to rolniemy. Okej, unlucky. Mamy idealnie kasę, proszę, dajcie coś fajnego. Chciałem powiedzieć, że Champions Belt byłby super właśnie, bo potrzeba nam statystyk, ale chyba biorę promocję i wysadzam maszynę? Czempiony są ryzykowne, ja nie wiem, czy ja chcę w ogóle to brać. Na pewno wezmę tak. I dalej rolujemy Treasure. Wydaje mi się, że Treasure jest lepszym rolem tutaj. Trudna sytuacja. Dobra, znaczy, ryzykujemy. Palimy wszystkie pick-upy. Okej, mamy tarczę, jest okej, mogę tak zrobić. Super. Brać Champion Belta, widzowie, co myślicie? Bo to utrudni grę. Jak mam od czegoś umrzeć, to mogę od niewidzialnych czempionów, ale dobra, zaryzykuję. To jest duży damage up, to jest bardzo duży damage up. Nienawidzę tych alternatywnych pięter, naprawdę, tak mnie stresują. Może tutaj coś ciekawego. Binky jest zajebisty, ale zostawimy to na koniec, bo to jest najcięższa rzecz na tym piętrze do zrobienia. Pokonanie dwóch bossów z rzędu. Jak to robimy? Tu po prawej może być coś super, ale mógłbym teoretycznie rolnąć spacją. Dobra, idziemy po prostu na bossa. Wyjebane. Damy radę, mamy 6 bomb. Używam bomb na nim, nienawidzę tego bossa. Jest obrzydliwy, Tak nie lubię tego designu jego. Kasa by się przydała fest. Czy to jest maszyna? Wysadzam ją w pizdu. Potrzebujemy. Muszę jakoś tego runa zbufować. Daj coś. To jest active, to jest active. Biorę go. Uuu, boli, boli, bardzo boli. Ale no cóż, takie jest życie już, niestety. Ten item nie działa. Pięknie, od razu lepiej. I teraz zrobimy Binkiego. Albo na końcu? Nie, na końcu Binkiego zrobimy. Mam wrażenie, że już z 4 itemy sobie zniszczyłem tą spacją, a nie dostałem nic z tych rolek. Od razu? Od razu. Damy radę. Nienawidzę go. Jebany grubas. Skipuję go bombami, on wyje tego bossa. Nienawidzę go, k***a. Schudnij, nie żryj tyle. Jest diabeł. Gówno, straszne gówno. Rolujemy chyba.
Lepsze to niż nic. Ten run trochę mnie martwi, szczerze. Trochę jestem, kurczę, wystraszony. Ale damy radę, ogarniemy. Błagam. Proszę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ryzykowny jest ten item. Bardzo ryzykowny. Za dużo potencjalnych problemów z tego będzie. Roluję to, sorry. Wolę to, wolę mieć piercing. 300 razy bardziej wolę mieć piercing. Cieszę się, że zrolowałem. Absolutnie nie żałuję. Necropolis 1. Dobra. Mam czasem tak, że wolę zapauzować się, rozejrzeć po pokoju, co to są za przeciwnicy i w ogóle. Polecam taką taktykę, widzowie. Możemy spróbować sekret znaleźć. Im szybciej go znajdę, tym lepiej. Potencjalnie więcej rzeczy będzie można na nim rolować. Od razu do sklepu. Pięknie. Zajebisty zakup. Jeszcze Joker. Kurwa Maciek, dobrze. To jest piętro, które nam kieruje gierkę. Drugi Joker. Zajebiście, to tego mogę kliknąć od razu. Contract from Below to jest szczerze carry item na dłuższą metę. Chyba go biorę. Mógłbym szukać wyżej, ale damy radę. Kupuję dla statystyki itemy, po prostu. Wyjebane. Biorę ze sobą Jokera. Lepiej być nie mogło. BFF. Możemy robić breaka moving boxem. Nie możemy, tylko to zrobimy. I teraz pytanie, czy robimy go w sekrecie, czy robimy go w Devilu? W sekrecie, w chuj. Wygraliśmy runa, wygraliśmy runa. Teraz to tylko odrobina szczęścia i szybko znaleźć sekret. Im szybciej znajdę sekret, tym lepiej. Dobra, mamy sekret. Może akurat odda coś. Przy naszej ilości pick-upów mogę sobie pozwolić zejść do niskiej. O, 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 zajebiście. Kupuję tego moving boxa, znaczy Pandora's boxa. Biorę to, wszystko łapię. Obrolka 3 czwartej to pozostoi, to zmienił się w kupę? W twojego starego. Zaraz wam pokażę, co ja tu gotuję, bo tutaj gotujemy grubo już. Fajnie, jakby Devil nie siadł teraz, to też byłoby super. Mielibyśmy 70 szans na następnym piętrze na Devila. Kładę wszystkie itemy, biorę to. Na 4 itemach już warto rolować, znaczy na 5. Myślę, że to już jest taka ilość, że warto. Mógłbym teoretycznie jeszcze wyżej celować, ale chyba styknie. Od razu rolować na 5? Ale gówno. Ale syf się stał. Ale dobra, wywaliśmy sporą pulę itemów potencjalnie. Czy chcę runbaga? Chyba chcę. No, weźmy runbaga. Wiem, że to jest takie, o, można celować wyżej. Ale ja czuję w kościach, że to odda. Tragedia, tragedia. Żadnego dobrego itemu. A dobra, może jeszcze się to zmieni. Mamy stopwatcha, nie powinienem narzekać szczerze. I tak jest ta sytuacja. Mogłem jeszcze szczerze szukać wyżej, brać te itemy na kolejne piętro w moving boxie. Zgridowałem, że użyłem tego od razu. Weźmy jeszcze, zrolujmy sobie treasure. Pięknie. Totalnie się wyluzowałem, jak to dropnęło teraz. Możemy jeszcze nasfarmić itemów sobie na tym, na sklepie. Jakby Diplo, powinienem tutaj najpierw poszukać Diplo, szczerze. Broken modem, dawaj to. Mapa spoko. I teraz jeszcze raz bombką.
Trochę syf. I nie ma Devila, zajebiście. Ale mamy bardzo defensywnego runa. Bardzo defensywnego. Belly Jelly. No biorę. Propos defensywnego runa biorę Belly Jelly. Jak ktoś nie wie, to to jest najbardziej defensywny item w całej grze. Nie, dobre rzeczy, dobre rzeczy. Co tu się dzieje, ty? Gramy to od razu. Broken Modem plus Stopwatch plus Belly Jelly plus Shielded Tearsy. Popierdolone, szczerze. Przeciwnicy dosłownie nie działają. Bez diabła. XD. To klikam Jokera. O, daj Lap of Coala. Skurwysyn. Ale to o, Curse of the Blind, jak mam 100% na diabła. Uuu, ale super. Secret maybe tutaj? Okej. Tutaj jakbyśmy zrobili tego moving boxa, szkoda. Tutaj to byśmy mieli za darmo breaka gry. Ale to się rozejrzę po całym piętrze, może znajdę Judgment albo coś takiego. Nie, no i ten run i tak jest turbo mocny. Mi się wydaje, że to wygraliśmy tak czy srak, ale po prostu fajnie byłoby tutaj coś więcej jeszcze zdobyć. No dajcie Deadcata, wiem, że gdzieś tu siedzi Deadcat. Dwa itemy. Lewy czy prawy, widzowie? Lewy czy prawy? Daję wam wybór, a ja się napiję. Kupiłem sobie pierwszy raz w życiu w ogóle Doza do spróbowania, bo był na promocji. Średni. Więcej widzę lewy. Chuj wam w dupę wszystkim. Chuj wam w dupę. <laughs> Haha, katastrofa. A zawsze tak jest. Jak jest Curse of the Blind, to właśnie takie rzeczy się odpierają. Co my tu mamy? All pickups and trinkets on the entire floor. Okej. Nie wiem, czy brać to po lewej. A to po lewej jest spoko, ale to są trzy itemy, kurwa. Nie lubię tego itemu, ale go wezmę. Dobra, to co? Na bossa? Na bossa. Nie powinniśmy mieć z nim żadnego problemu, bo wszystkie łzy mu niszczymy. Najcięższy boss w historii. Ale te łzy wolno lecą. <laughs> A to dobrze, szczerze. Większa szansa, że złapią pocisk. Ciekawe, ile widzów z czatu nie wie, o co chodzi z tym modem. Z tą twarzą. Mam kolegę, co ma nick Chciwy Benek. I to jest cały żart. O kurwa. No chyba trzeba, no chyba trzeba, jak dają. No co? Wydaje mi się, że to dobry wybór. Trochę ciężej z niszczeniem łez będzie. Teraz to żałuję, że Sojmilka nie wziąłem. To nadal zjada pociski, jak widzicie. Ale biedny się laguje Izaczek. O, znowu się zaciął. <laughs> Mamy ogromny damage, pojebaną defensywę i tutaj będzie dużo skrzynek się dropiło. Uhuhu, propos defensywy. <laughs> Propos defensywy, no co tu się dzieje, ty? Jakbym chciał dostać damage, to miałbym problem z tym. <laughs> Jakbym stał w miejscu, myślę, że spokojnie bym wytrzymał tak z 10 minut stania w miejscu na bossie. I nic by mi się stało. Biedny Blue Baby. <laughs> Nic nie może zrobić, nic. Każdą mechanikę skipujemy tym naszym buildem, każdą. Od razu nexcik? 21 jest. Możemy jeszcze na spokojnie odpalić nexta. Dobra, musimy znowu tryhardować. Znowu musimy się starać, widzowie, bo to te runy są najgorsze na samym początku. Ten pierwszy floor jakoś tak jest najbardziej stresujący. Co jest, ty? Jak to jest matematycznie możliwe? Magic Mushroom, on tu siedzi, on tu siedzi, trust.
Byliśmy blisko. O! Redki jest super. Zrobimy tak. Użyjemy go raz. Dicho raz, dicho raz, dicho raz. Gdzie by mógł pasować Redki? To pytanie, czy chcemy od razu ryzykować? Tutaj teoretycznie mógłby być. Jest, znalazłem. Zajebiście. Tu nie wejść na te kolce, bo mnie zone-shotują. Wolę chyba rolować tą pulę itemów, tych czerwonych. Ale muszę mieć też rolkę na Devila. Jakbym miał wybierać, to pierwsze są Devile, potem Red Room, potem dopiero Curse Room. No bo no, potrzebujemy Deadcata. To jest jakby taki must have item. Okej, koniec rolek. To nie działa dosłownie. Ten item dosłownie nie działa. Możliwe, że to jest już nasza ostatnia rolka. A, kliknę sobie. Uuu, backpack, kurwa, jakbym wiedział. <laughs> Tragedia, zintowałem. Wolałbym biegać z Red Keyem chyba, jakbym wiedział o tym. Proszę, żeby to byli przeciwnicy tylko. Są, dobra. To będzie rolka na diabła. Pakt jest fajny. Bierzemy pakt po prostu, czy celujemy wyżej? Biorę pakt. To też wezmę i rolnę Curse Room. Fajne dało. To jest item typu, że się cieszę. Jak na drugie piętro naprawdę dobry start. Szkoda, że tutaj takie gówno, ale no nic z tym nie zrobię. Czy w sklepie była rolka? W sensie bateria? Nie było, była. <laughs> Musiałem się przyjrzeć. O, mam przecież dwa miejsca na item. Były już jakieś close momenty so far? Chyba nie, chyba nie. Tak zadziwiająco bezpiecznie na razie. Najbardziej close to było na samym początku runa chyba w zeszłym. Ale jesteśmy lucky, uważam, że jesteśmy bardzo lucky. Więcej szczęścia niż rozumu. Znowu bardzo mocny run swoją drogą mamy. Ten teraz, co jest grany. Lubię technology, biorę technology. Bardzo lubię ten item. A jeszcze nie było technologii na tym challenge'u, więc zrobimy. Nie no, technology z tym, co mamy, to jest piękne. Dobra. Bez Devila, ale to było do przewidzenia. Teraz by się przydały dwa miejsca na trinkety, niestety nie mamy takich rzeczy. Znowu Moving Box! No biorę go, no nie podlega to dyskusji absolutnie. I co, od razu zbieram książkę do niego. To też jest fajne, starter deck. Może na niego zarobię. Teraz nie greeduj, teraz będę ostrożnie grał. Dopiero jak zacznę czuć, że nie wyrabiam z grą, że mam za małe statystyki jak na etap w grze, w którym jestem, to wtedy zacznę próbować breakować tę grę. Nie wiem, czy nie wziąć moving boxem tego klucza ze sobą, znaczy tego noża. Dam radę wziąć moving boxem? Dam radę wziąć. To chyba go wezmę. Dobra. Dwa itemy. Kto pamięta, że Rojo sikał do śmietnika jeszcze? Chyba se rolnę tak sportowo raz. Kompas jest warty wzięcia. Będziemy lepiej mogli rolkami operować dzięki temu. O Jezu, znowu on. Pamiętacie, jak mówiłem, że to jest ciężki boss i się go boję? <laughs> Kwestia tego. Uuu, Purity. Purity to jest flip. Ale jestem gotowy na ten flip.
Była 1/4 szans, że to da. To jest jedyna rzecz, której nie chcieliśmy dostać. Tragedia. No jak to jest możliwe takie coś? Purity na loście? Nie no, Purity na loście może być turbo broken albo turbo chujowe. To jest jedyna statystyka, której nie chciałem, ten range. Propos range'a. Kurwa, no dacie coś, co chcę. Labirynt. Mało mnie to cieszy. Idziemy w pierwszej kolejności do treasure'ów, myślę. Bierzemy tego Black Hole'a ze sobą. To powinienem wziąć ze sobą też. Ale damy radę, to jest duży pokój, znaczy <laughs> duży pokój, duże, duże piętro. Ściągniemy te wszystkie itemy raczej na luzie. O co chodzi z tym range'em? Wszystkie range itemy dostałem. Każdy jaki jest w grze. Ale run mocny. Run naprawdę, o, witam Benka. I dlatego nie lubię tych XL floorów. Ostatni sklep i to jeszcze taki. Nie w porządku to było. Robimy tak teraz. Zbieram ten podwójny treasure i na następnym piętrze zaczniemy breaka. Uda się break. Ja czuję, że się uda. Czuję to w kościach. Biorę to. No i teraz modlimy się, że na następnym piętrze będzie jakieś dobre RNG. I nie będzie Curse of the Blind, bo jak będzie Curse of the Blind, to przejebane. Mogłem jeszcze czachy powysadzać. Okej. <laughs> Hej, szczerze? Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze to odda. Ja pierdolę, że ja tu hita nie dostałem. Jest! Jest, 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 jest. Ty wypierd... stąd. Dał jeszcze item. Błagam, błagam. Kurwa, widzowie, trzymajcie kciuki. Trzymajcie, kurwa, kciuki, żeby to oddało. Dobra. Robimy tak. Biorę Gigamasza, kliknę go i od razu roluję spacją. I chyba wezmę jeszcze Infamy dla bezpieczeństwa. Crawl space? A gdzie to? A, że łopatą. No masz rację, masz rację. Dobry take. To chyba będzie crawl space, prawda? Jak będzie rock bottom, to to będzie k***a, piękne. Błagam, błagam, daj. Ale k***wa gówno. A flip zadziała? Czy nie? Mogę flipnąć tu rzeczy, jak wyjdę i wyjdę z flipem? Boże, że tego skurwysyna akurat czaszkowego zrespiło. Dobra, jest okej, jest okej. Zdąż, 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 proszę. Nie ma rock bottoma. Kurwa, no gdzie ten rock bottom się schował? Dobra, to nie mogę nic zrobić. Szukamy dalej, szukamy dalej. Ej, ja cały pool przekopiowałem i żadnego itemu, co chcę. Arki ma sens, ale nie wiem, czy ja chcę. W ogóle jak ja mam mało itemów w tym runie, teraz zauważyłem. Ja biegam na ilu? 15 przedmiotach. XD. Czy rolować grzyba, czy Arkija? Arki to jest taki ratunek. Arki to tak... Tylko to będzie run trwający półtorej godziny wtedy, ale chyba tak zrobię, chyba tak zrobię. Arki ma więcej sensu. No z bólem to robię. Błagam, błagam, jeden rock bottomik. Tak, mogę grać. Boli brak grzyba teraz, ale no już. Od razu? Chyba od razu.
20 tear rate'u. Nie no, piękny item, pięknie to działa. Powinienem spróbować chyba Glitched Crowna poszukać, ale nie mam gdzie odłożyć spacji, to jest ten problem. Bo chcę mieć i Arkija, i to. Może, że bez Arkija po prostu, ale... Ej, Arki po prostu i speedrunujemy? Zestresowany jestem, jestem zestresowany tą sytuacją, tak for real. Klikam Arki, mam wyjebane. Biorę chyba prawie na ślepo. Jak to będzie działać? Chyba działa, chyba działa. <laughs> 2,5 damage'a mi to dało. <laughs> Lepsze to niż nic. Niestety to jest kwestia tego, że soy milk procentowo zbija w dół. Niestety tak to działa. Dry Baby jest spoko, ale możemy sobie przeglądać wszystko. Loki Hornsy byłyby spoko, ale myślę, że możemy celować jeszcze wyżej. Halo of Flies? Chyba wezmę Halo of Flies. Bardzo nudny item, ale bezpieczny. Biorę Halo of Flies. Robimy tak po prostu, widzowie. Biorę to, klikam to teraz, klikam to. 0,33 damage'a taką operację dostaliśmy. I biorę po prostu Book of Shadows i wygraliśmy. Z Book of Shadows to chyba nie ma porażka. Skąd ja mam 18 damage'a? Ty teraz też już... Coś się odje... Ja nie wiem, co się stało teraz. W co to się zamienia? W łapkę kota. Ale to jest Matt's Kidney Stone. Wiecie, co to znaczy? Jak nie wiecie, to wam pokażę. To jest chyba najlepsze, co mogę zrobić. Dla testa to robię, dla samego siebie. Ile będę miał tearsu? 120. No, to gramy. <laughs> Holy Light? Host Hat też jest fajny. Ej, to są naprawdę spoko rzeczy. Co byście wzięli? Host Hat, Holy Light czy Deadeye? Chyba Holy Light. No, biorę Holy Lighta. Niech się dzieje. Więcej młynu na ekranie. Mamy 17 laka. Każdy mój strzał. O kurwa, patrzcie, jak to nawala tym światłem. <laughs> Pojebany run się zrobił. Dobrze, że tego Arkija kliknąłem. Kurwa, co tu się dzieje? Ja się czuję, jakbym jakąś, nie wiem, kill aurę miał. Wiecie, czego brakuje? Eutanazji. Na te Dziękuję. Lil Dumpy? Biorę to, biorę Lil Dumpy'ego, bo to jest po prostu bezpieczeństwo. Nie, żebym... <laughs> Bezpieczeństwo! Po czym napierdala 120 łez na sekundę, które światłem z nieba jeszcze dodatkowo nakładają. Po mi bezpieczeństwo. To jest tak przezabawne, że oni wytrzymują ten atak. Powinien być jakiś threshold, że zabijasz tych synów. Dobra, idziemy od razu. Żegnam. <laughs> I my do góry. Conjoint się uda zrobić? Chyba się uda. Whatever. Od razu do bossa chodźmy. Nie ma co wydłużać. Najnormalniejszy run. O kurwa, co jest? Ej, to wygląda dosłownie creepy. To, że na końcu jest Curse of Darkness i wszystko jest takie ciemne i ten laser oświetla, zajebiście to wygląda. Lil Portal? Do czego on się zamienia? O, C-Section tam jest. Czy Wildcard to odpali, czy nie? Jak działa Wildcard dokładnie? No zadziała teoretycznie. Dobra, nie będzie lepszej okazji. Już nie szukam Diplo, już jechać. Biorę to. Jak to będzie teraz działać?
Mniej śmiesznie chyba. Chociaż w sumie, czy to jest mniej śmieszne? Nie mam pojęcia. Ciężko ocenić. Idziemy. Ale jak on to przeżył długo. Dobra. Koniec. Fajny run. Taki na zakończenie akurat. To co? Win streak 5. Tyle czasu, żeby wygrać 5 runów. Ale wygraliśmy. To najważniejsze. To co, jeszcze drugie tyle i rekord świata.